Duchu Święty, przenikaj, prowadź, wskazuj drogę, pozwól właściwie odczytać, rozumieć i wprowadzać w życie słowo, które dzisiaj czytamy. Czytanie z Księgi Wyjścia. Mojżesz rzekł do Boga: oto pójdę do synów Izraela i powiem im: Bóg ojców naszych posłał mnie do was. Lecz gdy oni mnie zapytają, jakie jest jego imię, to cóż im mam powiedzieć? Odpowiedział Bóg Mojżeszowi: ja jestem, który jestem. I dodał: tak powiesz synom Izraela, ja jestem, posłał mnie do was. Mówił dalej Bóg do Mojżesza: tak powiesz synom Izraela, Pan Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izraela i Bóg Jakuba posłał mnie do was. To jest imię moje na wieki i to jest moje zawołanie na najdalsze pokolenia. Idź, a gdy zbierzesz starszych Izraela, powiesz im: objawił mi się Pan Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izraela i Bóg Jakuba i powiedział: nawiedziłem was i ujrzałem, co wam uczyniono w Egipcie. Postanowiłem więc wywieść was z ucisku w Egipcie i zaprowadzić do ziemi Kananejczyka, Chetyty, Amoryty, Peryzyty, Chiwity, Jebuzyty, do ziemi opływającej w mleko i miód. Oni tych słów usłuchają. I pójdziesz razem ze starszymi z Izraela do króla egipskiego i powiecie mu: Pan Bóg Hebrajczyków nam się objawił. Pozwól nam odbyć drogę trzech dni przez pustynię, abyśmy złożyli ofiary Panu Bogu naszemu. Ja zaś wiem, że król egipski pozwoli wam wyjść z Egiptu tylko wtedy, gdy będzie zmuszony ręką przemożną. Wyciągnę przeto rękę i nawiedzę Egipt różnymi cudami, jakich tam dokonam, a wypuści was. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Sławcie Pana, wzywajcie Jego imienia, głoście Jego dzieła wśród narodów. Pamiętajcie o cudach, które On uczynił, o Jego znakach, o wyrokach ust Jego. Na wieki On pamięta o swoim przymierzu, obietnicy danej tysiącu pokoleń, o przymierzu, które zawarł z Abrahamem, przysiędze danej Izaakowi. Bóg swój naród bardzo rozmnożył, uczynił go mocniejszym od jego wrogów, ich serce odmienił, aby znienawidzili lud jego i wobec jego sług postępowali zdradziecko. Posłał wtedy sługę swego Mojżesza i Aarona wybranego przez siebie, okazali wśród nich jego znaki i cuda w krainie Chama. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem jarzmo moje słodkie, a moje brzemię lekkie.
Kolejny dzień kontynuujemy Księgę Wyjścia, rozważanie historii Mojżesza. I oto Mojżesz zwraca się do Pana, do Pana Boga z takim właśnie zapytaniem: jakie jest Twoje imię? Mam pójść w Twoim imieniu, ale nie wiem, jakie jest Twoje imię. I wtedy Pan Bóg mu odpowiada: ja jestem, który jestem. Dziwne słowa, nie do końca zrozumiałe dla Mojżesza ani dla nas, ale z perspektywy właśnie już historii zbawienia tutaj możemy zrozumieć, że na tamten czas w Egipcie i w ogóle wśród pogań, pogan było bardzo różne rozumienie Boga, a przede wszystkim takie patrzenie, że jest Bóg. Właśnie jak, jak na, na, uczyliśmy się pewnie w szkołach na Boga, który jest Bogiem słońca, inny jakiś Bóg ognia, Bóg wody, czyli takie patrzenie, że każda siła przyrody ma swojego odpowiedzialnego Boga. I tutaj Pan Bóg mówi do Mojżesza, że ja jestem, czyli niejako ja po prostu jestem Bogiem, jestem Bogiem od wszystkiego, już nie, że Bogiem od tego czy od tamtego, ale Bogiem całego wszechświata. I Pan Bóg zapowiada przez Mojżesza, podpowiada mu, co masz robić, jak masz mówić, jak masz postępować. Pójdziesz do narodu Izraela, do starszych, powiesz im, że objawił mi się Pan Bóg, Bóg ojców waszych, Abrahama, Izraela, Bóg Jakuba. Oni już mieli świadomość, doświadczenie tego Boga, który właśnie działał w życiu tych wielkich postaci Abrahama, Izraela, Jakuba. I dalej powiesz im tak: nawiedziłem was i ujrzałem, co wam uczyniono w Egipcie. Postanowiłem więc wywieźć was z ucisku w Egipcie i zaprowadzić do ziemi, właśnie tutaj wymienienia, jakiej ziemi? Do ziemi opływającej mleko i miód. I tutaj bardzo ciekawa rzecz, że Pan Bóg sam troszczy się o ten naród. Sam mówi: ja was widziałem, wiem, co tam cierpicie, wiem, co się tam wydarzyło. Ja chcę was stamtąd już wyprowadzić, chcę was zabrać. A dalej nawet mówi, że jak ma rozmawiać z królem egipskim i też zapowiada, że król egipski nie będzie chciał wypuścić. Trzeba będzie go przymusić, trzeba będzie dokonać różnych cudów, A więc te tak zwane plagi egipskie, dzięki którym was wypuści. Niezwykłe jest to w tym dzisiejszym słowie, że Pan Bóg widzi, wie, co się dzieje, sam mu podpowiada bardzo konkretnie, jak ma Mojżesz rozmawiać, co ma zrobić, z kim ma rozmawiać i mówi, co się wydarzy, jakie będą trudności, ale to wszystko zostanie pokonane. Czyli Pan Bóg tutaj nam się jawi jako Bóg, który wie, widzi, działa, prowadzi, podpowiada. I to jest bardzo piękne, zachwycające, jakiego mamy Boga. Boga, który troszczy się o każdą naszą sprawę. Boga, który nas zaskakuje swoją miłością, swoją obecnością. Boga, który jest wierny danemu prawu, danemu przymierzu. I mamy tutaj psalm, który sto piąty, który właśnie jest też na potwierdzenie tych słów. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Obietnicy danej tysiącu pokoleń, o przymierzu, które zawarł z Abrahamem, przysiędze danej Izaakowi. Pan Bóg troszczy się o ludzi, o naród wybrany, a później przez ten naród wybrany będzie już troszczył się o cały świat. Ale póki co w szczególny sposób zwraca się do narodu wybranego, do, do Izraela. I to słowo nas powinno być dla nas taką właśnie pociechą, zapewnieniem, że ilekroć my jakieś przeżywamy trudności, kłopoty, jeśli modlimy się, wołamy do Pana Boga, jeśli staramy się być w bliskości z Nim, to miejmy to przekonanie, tą pewność, że tak jak Pan Bóg patrzył na naród izraelski, na naród, który cierpiał, tak i Pan Bóg patrzy na moje i na Twoje trudności, kłopoty i cierpienia. I też chce przychodzić do nas ze swoim rozwiązaniem, ze swoim słowem, ze swoimi wskazówkami. Byleby tylko właśnie chcieć to usłyszeć, byleby tylko mieć otwarte serce. Czasem ktoś właśnie mówi, że szuka, pyta. Właśnie o to chodzi. Pytać, szukać rozwiązań, yy, modlić się, otwierać się na, na to, by Pan Bóg mi jakimś sposobem przekazał swoją wolę. Jak mam postąpić, jak mam się zachować, jakie kroki podjąć. Trzeba tej wiary, otwartego serca. I Ewangelia, bardzo dzisiaj krótka, bardzo wymowna. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a was pokrzepię. To jedno zdanie, yy, bardzo konkretne, no zawiera w sobie dużo dobrych treści. Pierwsze, przyjdźcie do mnie wszyscy, a więc Pan Jezus nie mówi, że tylko wybrani, tylko ci, którzy się modlą, tylko ci, którzy są w tym momencie bez grzechu, tylko ci, którzy spełniają dobre uczynki, są codziennie na mszy świętej. Nie, Pan Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy. Każdy jeden człowiek może do Chrystusa przyjść, taki jaki jest.
Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Masz jakieś trudności, kłopoty, problemy, przychodź z tym do Jezusa. Opowiadaj Mu o tym, proś Go, szukaj rozwiązań. Pan Bóg obiecuje tutaj w tym słowie, że nas pokrzepi. A dalej mówi, weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokornym sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. A więc spotykają nas różne trudności, kłopoty, problemy, coś tu nas uciemięży. A Pan Jezus mówi, uczcie się ode mnie. Jestem łagodny i pokorny sercem. Uczyć się właśnie tej łagodności, pokory serca, tej cierpliwości, wyrozumiałości. A wtedy co nam się stanie? Znajdziemy ukojenie dla naszych dusz. Często przeżywamy różnego rodzaju niepokoje, lęki, stresy. To nas męczy, nie pozwala normalnie funkcjonować. Pan Jezus mówi, naśladuj mnie, wpatruj się we mnie. Zobacz moje łagodne, pokorne serce. A więc trzeba się modlić, byśmy umieli faktycznie upodobnić się do serca Jezusowego. I wtedy trudności, kłopoty, one będą się pojawiać, ale będziemy wiedzieli, gdzie znaleźć ratunek. Że z tym wszystkim możemy przychodzić do Chrystusa i On będzie nam tym pomagał. On będzie nam te problemy po- pozwalał rozwiązywać, ale przede wszystkim będzie nam dawał pokój serca. A kiedy jest w sercu pokój, łatwiej to wszystko znosić, łatwiej to wszystko pokonywać, łatwiej znaleźć rozwiązanie. Kiedy mamy w sercu niepokój, jesteśmy rozdrażnieni, yy, przygnębieni, pewnych rzeczy nie widzimy, yy, nic nam się nie chce, yy, albo właśnie yy, zamykamy się, izolujemy się i problemy zamiast się rozwiązywać, one jeszcze bardziej będą się piętrzyć, albo sprawa będzie stała w miejscu. Proś Boga o właśnie takie uciszenie, pokorne serce, łagodne. Wówczas zapanuje pokój w naszych duszach. Amen. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.